Właśnie na tym vlogu twoim, mam nadzieję, że może ludzie usłyszą, a to jednak było tak, nie?
Cześć kochani, witam was na moim drugim odcinku, a mianowicie bardzo spontanicznym odcinku. Nie wiedziałem, że taki odcinek mi się przydarzy i nie wiedziałem, że to wszystko tak się potoczy, ale zacznę może od tego, że miałem dzisiaj o godzinie 11 mecz. Co śmieszne, dzwonił do mnie Boski Heniek w trakcie meczu dzisiejszego, a więc nie mogłem od niego odebrać. Dzwonił do mnie nie raz, nie dwa, nie trzy razy, tylko aż właśnie 7 razy. No i na szczęście udało mi się z nim skontaktować po meczu. Było to dosyć trudne, musiałem do niego wydzwaniać kilkanaście razy, ale finalnie się udało skontaktować i jesteśmy wstępnie umówieni za 20 minut, więc mam nadzieję, że bezpiecznie dojadą. Dojadą, dlatego że z Boskim Heńkiem też przyjedzie jego tata, który też jest bardzo znany, także mega się cieszę. Mam nadzieję, że wpadną faktycznie i będą tutaj siedzieć. Chcemy też sobie z nimi trochę porozmawiać. No i też opowiem między innymi, dlaczego Boski Heniek, a mianowicie dlatego, że zacząłem kręcić znów Dni Oczekiwania. Niedawno temu właśnie robiłem te Dni Oczekiwania na Sequento i udało mi się po 35 dniach spotkać właśnie z Przemysławem Skulskim, czyli z Sequento. A tutaj tak samo chciałem zrobić dla Boskiego Heńka Dni Oczekiwania. Myślałem, że mi to troszkę dłużej zajmie, ale mamy dzisiaj 23 dzień, także mam nadzieję, że dzisiaj nie wstawię TikToka, gdzie tańczę bez Boskiego Heńka, tylko właśnie TikToka, gdzie zatańczę z nim. Więc biorę was ze sobą i widzimy się najprawdopodobniej, jeśli dojdzie wszystko finalnie do skutku, z Boskim Heńkiem.
Siema. Dzień dobry. Słuchajcie panowie, mamy tutaj miejsce i no, właśnie myślałem, że się Dobra, zaparkuję tutaj, nie? Dobra, przestań, bo się jasne, jasne. Witam serdecznie.
Hej!
Właśnie chciałem od tego zacząć, no bo wiesz, jesteś influencerem i nie jesteś byle jakim influencerem, bo masz, kurde, masz taką popularność też, każdy twoją piosenkę zna.
No.
No i pytanie, jak ty sobie z tym radzisz, nie? No bo na przykład, wiesz, byłem ostatnio na twoim live'ie i się ciebie pytam, no jak sobie radzisz z tym hejtem i tak dalej, nie?
Powiem Ci, że tu psychika dużo robi, że ja jakoś zawsze byłem tak też w rodzinie nastawiony właśnie z tatą i wszyscy, że nie zwracam na to uwagi, bo to są ludzie, którzy Kurde, oni nie mają tego, co my mamy.
No. Mhm.
Róbcie obrót o 180 stopni i róbcie coś ze swoim życiem. Nie tylko siedzenie na TikToku i komentowanie tych, wiesz, mnie albo dojść do ciebie.
Dokładnie. To jest bardzo dobra uwaga.
Bo do ciebie też pewnie pisali jakieś ile renty, jedź do Choroszczy z tym swoim tańcem.
To jest...
No to jest normalne, nie?
Słuchaj, to są komentarze na co dzień i ja ci powiem...
No tak piszą, nie?
Tak piszą, nie?
To jest najlepsze.
I ja szczerze, ja przez pierwsze dni, jak już na Sequento czekałem, to ja miałem coś takiego, że kurde, po co ten komentarz tak dalej, nie?
Mhm.
Zacząłem się przejmować, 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 a potem, po tak jakimś czasie ja już zauważyłem, że to jest takie bez sensu się tym przejmować.
Mhm.
Są tylko komentarze od ludzi, którzy sami nic nie osiągają i piszą innym właśnie ludziom, żeby nastawić ich właśnie źle psychicznie na to wszystko, nie?
Tak. Tak. No i dokładnie tak jak mówisz, radzi się z tym hejtem, słuchaj, on musi być.
Więc kurde. No.
Bo jak masz im więcej hejterów, tym bardziej ci film idzie też do góry.
Mhm. Im więcej hejterów, tym większa popularność.
Słabiutko. Mhm.
No, też prawda.
Bo no na przykład, no za co chcesz mnie hejtować? No ja sobie tańczę.
O to mi też chodzi, że tańczysz tylko, pokazujesz pozytywną energię.
Mhm.
Ludzie tacy są.
No.
Tacy są ludzie też, tak. Czyli masz też wsparcie od rodziny dostawałeś, tak?
Duże, największe, naprawdę.
Tak? No i to jest bardzo, powiem Ci, istotne, bo tak jak u mnie w tym przypadku jest tak, że tutaj tata, mama, wszyscy, tak jak też Amore Mio wyszło, powiem Ci szczerze właśnie, że taka bańka wybuchła i wszyscy się nagle zaczęli odzywać do mnie, wiesz, że się wszystko nagle rzuciło, że menedżerzy, wszystko naraz, wiesz, i ja też z moimi przyjaciółmi, które przestałem, jakby to nie mogłem aż tyle z nimi rozmawiać co zawsze, już też myśleli, ty, już jemu odwaliło od fejmu, od tego, a taka nie była prawda, bo ja po prostu ciężko było mi to wszystko połączyć, ale potem już jakoś się uspokoiło, zacząłem, tak jak mówię, wsparcie od rodziców.
No. Mhm. To jest piękne. Tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście. To nie była prawda. Właśnie, a teraz ważne pytanie właśnie, czy zadziałało to na twojej psychice? Taki zagubiony byłeś, czy nie?
Tak, byłem zagubiony, powiem Ci, raz chciałem sobie, bo ja na boks ogólnie chodzę. Myślałem, że dobra, pojadę się odstresować. Cały czas mi w głowie się działo, nie?
Mhm.
Już telefonu zostawiłem w samochodzie, mówię, ty, gdzie ten telefon jest?
Ja.
I szukałem po całej siłowni.
No.
Poszedłem do samochodu, a tam telefon leży. Mówię, nie, jak ja nigdy w życiu telefonu nie zapomniałem, tak tu się stresowałem, gdzie on jest, nie? Już taki byłem zagubiony, nie?
No.
Ciężko było mi nawet trenować, nie?
I gry.
A nieraz mnie podkurzą i tak
No.
No czasami tata tak
pojadę im trochę.
Czasami
ma, tak ma.
I dobrze.
Nieraz się
też trzeba, no.
Dobrze, trzeba czasem...
odpalę, wiesz. Nieraz mam takie coś, ja się śmieję z tego, ale ja mam takie coś, nieraz się odpalę.
Tak.
No ci dzisiaj odpowiem.
Oczywiście, że tak.
A to niech mnie wygani.
Oczywiście, że tak.
Nie, właśnie ja tu będę stał i będę, bo ja tu jestem szefem, bo ja jestem przed tym monitorem, wiesz o co chodzi?
A gdyby... Tak. A gdyby... Dokładnie.
I ja tu rządzę, oni mają tylko tyle, mogą mnie posłuchać.
Dokładnie. Tak, tak.
No.
I napisać sobie tam, ile masz renty, łysy, tak, no.
A gdyby pana spotkali na ulicy, to ciekawe jakby się zachowali.
Chcieliby zdjęcie prawdopodobnie, uściskaliby łapę.
Dokładnie.
Trzeba być pozytywnie nastawionym do życia i tyle, nie?
On by przyczynił. Tak. Tak.
Dorian, co?
Ja Ci ogólnie też życzę naprawdę takiego sukcesu, naprawdę, bo widzę, że Ty jesteś zawzięty.
Super. Dzięki serdecznie.
Ja to już widzę, ja widzę po Twoim nawet gadaniu, jak ze mną rozmawiasz, bo ja potrafię też wyczuć ludzi.
Mhm.
I jak ktoś ma takie, tak trochę może brzydko, pstro w głowie, to jest taki, a dobra, dobra, wiesz, w dupie.
Mhm. Aha.
A Ty taki jesteś, widzę, taki zawzięty i tak widzę, chcesz wszystko zrobić, żeby było profesjonalnie. A wiesz, po czym ja już to zauważyłem?
No.
Już Ci powiem teraz. Jak układałeś te żaluzje tam.
One są równo co do milimetra ustawione.
Ale zauważył, popatrzcie, mamo. I dosłownie.
Podeszłeś? Podeszłeś i cyk, i jeszcze zmieniłeś.
Racja. To jest wszystkim tak jest. To ma być, wiesz, to nie, nic nie może ci umknąć.
Ej, ale to jest akurat.
No to...
A nie daj Panie Boże, jak ma szafę, tam garderobę u siebie w pokoju, on ma koszulki na wieszaku, nie?
Kurde.
I bluzy. Nie daj Panie Boże, jak wieszak jeden, no nie będą wieszaki, tak, nie?
No, no.
On się tak wkurza, on jest taki pedantyczny, że naprawdę.
No, jestem. Ja to nazywam perfekcjonizm taki, nie? Że ja muszę mieć wszystko tak idealnie w jakimś miejscu poukładane, bo ja po prostu się lepiej wtedy czuję.
No.
Ja lubię mieć czysto.
Ale to masz po mnie, to masz po mnie, dziecko.
No to zdecydowanie mam w tobie, to racja, nie?
A gdzie wy mieszkacie?
Jeszcze tak nie było. Monachium.
W Monachium.
Monachium jakby, no na dole, Freising dokładnie.
Na dole. No Monachium to nad Monachium, jeżeli tam 40 km od Monachium mamy autobanem, tam 20.
Mhm.
Z autobanem, nie?
I co, i też planujecie do Polski zjechać na stałe, czy?
Wszędzie możesz sobie dojechać.
Tak, ja kończę dom budować i myślę, że wracamy.
I to wszyscy, cała rodzinka.
No tak myślimy, no wystarczy miejsca
No, dokładnie.
Z bratem też.
dla wszystkich.
Tak, z wariatem, z
<laughs>
Super.
krecikiem.
Kurde, szkoda, że Krecika nie ma. Krecik to jest brat
No nie ma akurat, no widzisz.
No bo nie jechał, bo szkoła w piątek.
Henka. On jest wspaniały.
On lubi z nami jeździć, on chce, on przecież on też wychodzi do blow, z nim tańczy, jak jest koncert.
A. Tak, sympatyczny.
No to tak.
I to mega sympatyczny. Ja ostatnio na live coś napisałem, że coś tam, że mega sympatyczny właśnie jesteś. I on tam, kurde, dzięki, ona tak się ucieszył. Kurde, uwielbiam takie reakcje, nie?
No. No, on jest taki.
Mega fajne.
Jak Krecik wali.
No.
Jakie on ma sierpowe, to powiem Ci, że kiedyś to jeszcze się z nim bawiłem, a teraz muszę gardę trzymać. Już mnie dwa razy jak trafił, to tak poczułem, że mówię, mało zęby nie powylatywały.
Prawie, no.
Bo on tam się ubiera w kask we wszystko, no bo jak tam, jak tego, to poczuję, wiadomo, nie?
No tak. Słowo.
No nie od młodego, bo ja całe życie ćwiczyłem, ja byłem strongmanem kiedyś, dźwigałem ciężary duże, no naprawdę, tam z Pudzianowskim, z tymi wszystkimi wariatami tam, żem występował czasami, nie?
Oczywiście, nie. Tak. Ja.
No i
O la
To
no ja tam
la.
jest, no.
kiedyś byłem wielki, jakieś 120 kilo ważyłem, ja byłem... Tak.
No i te geny chyba do mnie potem przeszły.
No i ja
Tak,
No chyba to
cały czas ćwiczyłem.
zdecydowanie.
tak jest, nie?
Pojechałem do Niemiec, całą siłownię sobie w pokoju zrobiłem. Ten tam zamieszkał w tym pokoju.
Mhm.
No a powiedz mi ty właśnie, co chciałem już na ten temat mówić, że też nie jesteś taki, że dajesz nie wiadomo ile tych szans ludziom, tak?
Mhm.
Że jesteś bardziej, że ktoś jak już coś no źle zrobi po całej linii, to już koniec.
Tak, zdecydowanie. Tak.
I powiem ci, że ja też coś takiego mam. Kiedyś nie miałem, powiem ci, dawałem dużo szans ludziom, ale ci powiem szczerze, przejechałem się na ludziach.
Mhm. Mhm.
Tak. <laughs> I słuchaj, Kevin zawsze był tak, ja Kevin tak powie, że jest okej i tak dalej, i tak dalej.
Jezu.
Ale właśnie przestałem od jakiegoś czasu taki być, bo będę dawał ludziom szansę, oni będą to wykorzystywać przeciwko mnie, nie?
Oni będą wykorzystywać.
I teraz naprawdę, no coś będzie nie tak, no to sorry, nie ma już.
Tak, żeby jak najwięcej przywilejów sobie zyskać. Bardzo dobre to jest.
No i coś chciałem jeszcze powiedzieć na Amore, będziesz miał fajny ten film do vloga. Jak w ogóle Amore Mio, jak to w ogóle powstało?
Mhm. Właśnie.
Bo ci powiem, że to nie było w studio i tak dalej, bo tu dużo ludzi.
Ja tą piosenkę słyszę wszędzie. Wszędzie.
Tak.
I w pracy, i w aucie, i wszędzie.
No i myślę, że nawet no cała Polska mogę powiedzieć.
Wszędzie.
Bo to jest taka nuta skoczna, Taka
Tak.
Ona ma w sobie coś, czy ja nie wiem, co ona ma w sobie,
rytmiczna, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
ale jakby każdy ma jakieś gusta swoje, nie? Mam takie wrażenie, że masz tu powiedzmy ciało tu i każdy ma swoje jakieś gusta, nie?
Mhm. Tak, tak.
Tak.
Ale każdy ma taki 0,1%, każdy ma ten sam gust gdzieś tam, 0,1% i ta piosenka trafiła właśnie tam, że to się i dla młodych,
Tak. Dokładnie.
Tak, tak,
dla
Te
tak, no.
starszych, tak, wiesz, o co mi
0,1%.
Mhm.
chodzi, nie? I właśnie tam trafiła Amore.
Tak.
I właśnie jak to powstało, to był taki spontan, żeśmy się siedzieli tutaj z moim DJ-em, z DJ-em Malosem i z DJ-em Nerusem. I co by tu zrobić? I nagle coś wpadliśmy na ten pomysł właśnie, żeby zrobić Amore Damo, nie? I tak dalej.
Mhm.
I ja właśnie wymyśliłem, Amore Mio czeka na nas Majorka, nie? I Malos mówi, to jest to.
To jest to.
To jest to, ale takie, na początku mieliśmy nie wiadomo jak pójdzie tu, ale powiem ci, ja przyszedłem do sklepu i za cały czas tylko wyśpiewałem Amore Mio czeka na mnie już Majorka. I tak siedziało mi to w głowie, nie? Mówię, ty, to będzie to.
Mhm.
Malos zrobił mi beat.
Mhm.
Ja zacząłem coś tam śpiewać, jakoś urozmaicić, żeby było tak, Amore Mio czeka już na nas Majorka i żeby było jakieś coś tam w tle jeszcze. Ja chciałem, żeby było tak Majorka, Majorka i Damo, Damo, ale Malos mówi nie, zróbmy fleta w tym momencie.
Tak, tak.
No pewnie gdybyś ty wcześniej TikToki nagrał, pewnie też byś w tym teledysku tam był, no bo ty masz też swoje kocie
Tak. Kurde.
Ach, Dorian.
ruchy. Myślę, że nie, ale szczerze myślę, na pewno bym cię wziął, no bo masz kocie ruchy tu, po prostu
Ja pierdzielę. To
Tak,
wiesz.
już jest koniec, gdybyś mnie gdziekolwiek wziął, to już jest...
tak.
<laughs> I co? No i nagrałem to w domu na moim mikrofoniku.
Mhm.
Ja mam, powiem Ci szczerze, no nie mam teraz zdjęcia, żeby Ci pokazać, ale mam mikrofon taki, no tani mikrofon tam.
No.
To nie jest profesjonalny mikrofon, to jest u mnie przy stole dokręcony, nie? To mój mikrofonik sobie podłączyłem pod komputer, zacząłem nawijać.
Dokręcony.
W ogóle osłona mikrofonu, jak masz profesjonalne osłony, to ja mam ten od tych Capri-Sonów, wiesz, Capri-Sun te napoje, nie?
Tak. Mhm, rozumiem.
Ja wyciąłem sysoczki, ja wyciąłem sobie
No soczki, no, no, no.
Co ty gadasz?
kawałek kartonu i tak sobie wsadziłem na środku, żeby zasłaniał mi kawałek kartonu ten mikrofon, żeby lepiej.
Mhm.
I tak zostało Amore nagrane, a ludzie mi mówią, ale ty masz głos do dupy, tu nie umiesz śpiewać, tu, a to wszystko na domowych warunkach nagrane. I to zrobiło
Mhm, mhm.
Niesamowite.
20 milionów na YouTube na razie.
No.
Dwa, nawet ponad nawet bym powiedział.
Ponad, albo ponad 30, nie?
I to jest naprawdę cud.
I tak to właśnie, i taka historia, że ludzie tego nie zrozumieją. Właśnie na tym vlogu twoim mam nadzieję, że może ludzie usłyszą, a to jednak było tak, nie? Więc ja nie jestem z pierwszej lepszej łapanki, nie? Ale ludzie i tak powiedzą, o to ten znowu gra koncert, co ma jednego hita, nie? Nie wiedzą, że ja mam tam 30 piosenek w repertuarze, nie?
Są ludzie. Tak, ale wiesz, co jest najlepsze, że jesteś już odporny na to, nie? Że już zyskałeś doświadczenia i że już sobie tak działasz, jak działasz i że już jesteś na to wszystko odporny.
No.
To jest najważniejsze, moim zdaniem.
Chodzi o to, żeby mieć takie nastawienie mentalne, że będziesz najlepszy. Tak samo jak chciałem zawsze coś wypuścić, żeby było najlepsze.
Tak.
I udało mi się.
Dokładnie.
Amore Mio było tydzień topką w Polsce.
Mhm.
Cały czas jest tam gdzieś topką.
No.
W telewizji For Fun TV jest chyba tam czwarte miejsce, w Voxie jest drugie miejsce.
Mhm.
Ale i tak byłem na tym pierwszym, nawet w Polo TV byłem właśnie na pierwszym, w Voxie nie wiem, czy byłem na pierwszym, chyba na drugim.
No.
I na YouTube byłem na pierwszym, cały czas gdzieś tam jestem, cały czas w tym top, nie?
Mhm. Tak.
I zawsze takie nastawienie, trzeba być numerem jeden, żeby coś, no, trzeba być numerem jeden po prostu, nie?
Dokładnie.
Jak coś robisz. Czy w walce, czy w boksie, czy gdziekolwiek. O, że dobrze, wiesz.
Mhm.
Mhm.
Fajnie właśnie słyszeć, no.
No, dobrze jedziesz. Powiem ci, że jakby tak powiedzieć, będą z ciebie ludzie.
Mądrze gadasz, już no.
Wybijesz tak dalej.
No.
No.
To nie ma co obrosnąć piórka, tylko to trzeba, wiesz, zacisnąć pas i nie udało się raz, próbuję znowu.
Tak.
Znowu się nie uda, znowu.
Tak, tak, tak.
My też TikToka, nieraz były filmy, co nie szły.
Mhm.
I nie było załamki. Dzisiaj nie idzie, jutro będzie nowy film,
No.
Jutro pójdzie.
zobaczymy jutro.
Tak.
Tak, pewno.
Dobra, robimy to i szło, nie?
Mhm.
A potem odpalasz na drugi dzień i jest dwie osoby.
Mhm. Właśnie.
No, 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 no.
I on dwa razy tak i już go nie ma.
Tak.
Mhm.
A my ile razy mieliśmy? Nieraz jest 5 osób, a on robi tego swojego live'a, se ćwiczy tego. No co, no nie ma ludzi, to nie ma, no może poszli na kawę, <laughs> nie
Dokładnie.
No dokładnie.
wiem, no.
I widzisz, i tym się właśnie liczy też.
Ale jest jeden dzień taki, drugi jest taki, tak?
Tak.
No, nie można się poddawać.
Tutaj się przede wszystkim też właśnie wsparcie liczy, nie?
Też.
Nie mówię, że bez wsparcia się nie da działać, ale wsparcie jest też mega
Trzeba rozmawiać.
No oczywiście, że tak, no to nie
istotne. No.
Jest, bo czasami miałem coś takiego, a może dzisiaj nie robię na przykład live'a tu i tak tam nikt nie wejdzie, wiesz, tu albo nie robię tam muzyki, bo i tak ona nie pójdzie.
ma o czym gadać.
Ja ci powiem tak szczerze, w Amore Mio liczyłem na 10 tysięcy wyświetleń.
Co?
No.
Szczerze ci powiem, jak ja bym zrobił w ciągu tygodnia 10 koła, to Jezus, kozak, nie? A ona ci powiem miała 10 tysięcy dokładnie w 48 minut.
No ale słuchaliście w ogóle, co to jest, są za teksty?
No.
To jest śmieszne.
Amore Mio.
Przecież jak on mi to śpiewa, ja mówię, co to za gówno?
Amore Mio?
Perfumy Dior, Io, Io, sygnały wyją, wyją.
Io, io, rio, rio, wyją, wyją.
No, ale poniekąd chodzi też o taki lifestyle, nie?
Co to jest za teksty? Mówię, skąd ty to wziąłeś? Przecież to jest takie gówno, mówię, no takie, no
No też, bo to...
Że ty perfumy Dior i tak dalej.
lipa taka, nie?
I to też chodzi o takie właśnie, o taką wyobraźnię,
Tak.
Jest łatwe do zapamiętania, o to
nie?
Wyobraźnia, ale to jest
chodzi.
Tak, tak, tak.
śmieszne, bo ludzie na koncertach, wiesz, io, io, wiesz, i to jest...
No, ale o to też chodzi. Bo niektóre teksty właśnie sprzyjają do tego, żeby się dobrze bawić, nie?
No. Mhm.
Takie na przykład io, io i wszyscy tam nagle krzyczą io, io, a to u ciebie ciarki się pojawiają i tak dalej, to jest dobre, to jest...
No. I to takie coś właśnie wymyśliłem, nie?
No tak nie liczyliśmy na to, bo
Nie liczyliśmy, ale powiem ci, TikToki zaczęły się fajnie wybijać, bo już jak nagrywałem te TikToki, to codziennie coś wstawiałem na Amore Mio, nie?
Mhm. Tak.
To powiem ci, 2,5 tygodnia to promowałem, to każdy film po milion wyświetleń robił, nie? Pół miliona, milion, 2 miliony.
Właśnie. To jest na TikToku, to jest ogromna liczba.
już ten refren się ludziom podobał.
I ludzie już mówią refren kozak, nie?
Tak, tak.
To będzie to. Samo jak ty teraz do mnie mówisz, ja nie jestem taki, o dobra, tam piszesz do mnie, ja chcę przyjechać, a dobra, poczekam, niech se 100 dni poczeka.
Tak. Tak.
Nie. Mówię, dzisiaj akurat było fajnie, bo mieliśmy w miarę blisko, też to jest to, nie?
Tak.
I
Mhm.
Oczywiście, że tak.
mówię, dobra, to podjedziemy, nawet żeśmy zboczyli z trasy, mi już nie odpisywałeś.
Ja miałem mecz wtedy, ja ci mówiłem?
I jechaliśmy, no ja wiem, nie, ale już
No, no, no.
No.
spoko, nie? Ale pa, jechaliśmy w stronę tam dalej, no bo mamy ten koncert, nie?
No my byliśmy, w
Tak.
Nagle patrzę, ty dzwoniłeś, ja akurat rozmawiałem z kimś, nie?
Częstochowie byliśmy, tak? W Częstochowie byliśmy, bo my do góry jechaliśmy.
Więc nie mogłem odebrać.
Mhm.
Zawróciliśmy się z powrotem do was tutaj.
I mówię, już oddzwoniłeś?
No.
Super.
Już oddzwoniłeś?
150 km my zawróciliśmy, nie?
Tak. Ja już wiedziałem, że się odezwałem, znaczy, że chcesz, żebyśmy przyjechali. No to ja już jak do ciebie dzwoniliśmy, już żeśmy wracali do ciebie, już wiedziałem, że przyjadę, nie?
Tak.
No i tak dlatego żeśmy przyjechali, nie?
Damo, damo, damo.
Fleciki,
No, to tak dobrze weszło. Wiecie, do Gucci i Louis V. Amore mio, czeka już na nas Majorka. Damo, damo, nie opuścisz mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach.
Prawo!
Brawo! Damo, damo, chodź ze mną, zagrajmy w grę.
Fajnie słuchać własnej muzyki.
Tak, no.
Są artyści, co powiem ci szczerze, nie lubię ją słuchać. Jakby co wypuszczają nutę i nie słuchają swoich piosenek, nie?
Mm? Nie słuchają.
A ja powiem ci, słucham cały czas po wydaniu, mimo to, że ja przed wydaniem przesłucham tego 500 razy, żeby w ogóle zobaczyć, czy to dobrze brzmi.
Mhm.
Ale ja uwielbiam słuchać moich piosenek, nie?
Super.
Tak to powiem.
Może wy sobie wysiądźcie.
Wszystko masz?
Tak jest. Kochani, jak widzicie, jest po spotkaniu z Boskim Heńkiem. Mega się cieszę, że tutaj przyjechali do nas, bo naprawdę no, nie każdy influencer przyjeżdża do kogoś, do jego miejscowości, a przede wszystkim tym bardziej do domu. Naprawdę szacunek się należy, dziękuję wam serdecznie.
No, to ja dziękuję wariacie, naprawdę.
Miło było.
Miło było.
Kurde.
Leć wariacie do przodu.
Kochani, jak widać, wróciliśmy przed chwilą do domu. Boski Heniek wraz z tatą mnie właśnie przywieźli. Chciałbym podziękować panom za to, że właśnie się tutaj zjawili. No nie każdy influencer, jak wspomniałem przed chwilą, wraz z Boskim Heńkiem przyjeżdża do kogoś do danej miejscowości, a przede wszystkim nie do domu. No rzadko to się zdarza w tych czasach i naprawdę wielki szacunek do Boskiego Heńka, Amore Mio. No cudna historia, jak to wszystko powstało. No nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, bo ja miałem zawsze taki obraz, że influencer, że wszystko profesjonalnie zostało zrobione i tak dalej, i tak dalej, a jednak się okazuje, że chłopak zaczynał od domowych sposobów na to, jak zacząć właśnie swoją piosenkę i mega mi się ta historia podobała, mam nadzieję, że wam też. No i jeśli wam się ten odcinek podobał, zostawcie subskrypcję, lajka oraz fajny komentarz, bardzo się będę cieszył z tego powodu. No i życzę wam udanych ferii. Do zobaczenia.